Co się dzieje, kiedy toksyk traci wszystko? Wyobraźcie sobie toksyka, który spędził całe swoje życie na wygrzewaniu się na chwale swoich osiągnięć i manipulowaniu innymi dla osobistych korzyści, nagle zostaje pozbawiony wszystkiego, co było dla niego ważne. To nie jest ładny widok. Kiedy toksyk traci wszystko, czy to bogactwo, władzę, czy status, jego okazały obraz siebie rozpada się jak domek z kart. Zostają wepchnięci w kryzys tożsamości, który wstrząsa nimi do sedna. Pozbawieni zewnętrznej walidacji i pochwał, zmuszeni są konfrontować się ze swoim prawdziwym ja, wadliwym i bezbronnym. Wynikające z tego zamieszanie emocjonalne jest jak bycie świadkiem zranionego zwierzęcia, rzucającego się w desperacji. Nie mając już nikogo do wykorzystywania dla swojej korzyści, mogą uciekać się do destrukcyjnych zachowań, a nawet pogrążać się w depresji, walcząc o odbudowę swojego rozbitego ego. Strata wszystkiego służy jako upokarzająca pobudka, która rozmontowuje ich iluzję niezwyciężoności. Jednak ważne jest, aby nie lekceważyć odporności toksyka. Posiadają oni niesamowitą zdolność do odkrywania siebie na nowo i odbijania się od przeciwności losu z odnowioną determinacją. Bardzo Was proszę, bądźcie czujni.